Kolor pełen życia. Teraz nawet przez sześć tygodni. Nowość Nivea, szampon i lakier Color Crystal Gloss z ciekłymi kryształami. Zachowuje intensywność koloru i miękkość włosów nawet przez sześć tygodni. Kolor pełen życia. Wspaniałe uczucie. Nowa linia Nivea Color Crystal Gloss. Piękno to pewność siebie.
Chodźcie. Jeszcze niedawno spaliśmy kątem u rodziców, a teraz mamy sypialnię. Jak mamy ochotę, sypiamy w salonie. Albo w kuchni.
Dzień dobry.
Zobaczmy lodówkę. A na obiadki chodzimy do mamusi.
Ty też bądź u siebie. Co trzeci kredyt hipoteczny udzielany jest przez P K O Bank Polski. P K O Bank Polski. Blisko Ciebie.
Wygląda na to, że Messi kontroluje sytuację. Przygotowuje się do podania w lewo i niespodziewanie podaje na prawo. Ale zaraz odzyskuje. Długie podanie i znowu Messi. Pokonuje obronę i już wie!
W promocyjnych paczkach Lay's kibicowo od ręki. Kasa! Nawet dwa tysiące złotych do wyjęcia i paczki gratis. Kto kibicuje, ten wygrywa z Lay's.
Każdego dnia super ceny w Carrefour. Na przykład pomidory tylko cztery czterdzieści dziewięć za kilogram. Banany tylko złoty sześćdziesiąt dziewięć za kilogram. Carrefour. Pozytywnie każdego dnia.
Fryzura od stylisty? Doskonała. Nic dziwnego, przecież używa profesjonalnych produktów do stylizacji.
Nowość. Stylizacja Syoss z profesjonalnymi formułami, większa objętość, nowoczesny wygląd i supermocne utrwalenie.
I co najważniejsze, dostępna w sklepach w atrakcyjnej cenie.
Nowość Syoss. Profesjonalna stylizacja, na którą możesz sobie pozwolić. Chroń włosy przed wysoką temperaturą. Stylista Syoss poleca nowość Syoss Heat Protect.
W analogicznym okresie.
Andrzej słabnie, no zróbcie coś!
Prawdziwa moc kawy z Jawy czerpana z wulkanicznej gleby. Teraz znana na całym świecie. Kopiko trzy w jednym. Kawa z Jawy z mlekiem i brązowym cukrem.
Kopa Meta Kawa.
No?
Kopiko trzy w jednym. Kopa Mata Kawa.
Zanim kupisz to co zwykle, sprawdź cenę polisy w AXA Direct. Miej pewność, co kupujesz. Zadzwoń jeden dziewięć pięć dwa dwa. AXA Direct. Więcej niż standard.
Ała, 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 ała. I bum, i bum, i bum, i bum.
Nie trać czasu na ból. Weź Ibum, płynny lek w zielonej kapsułce. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Ibum. Pokonaj ból szybko. Dostępny również Ibum Forte z maksymalną dawką leku. Najsilniejszy Ibum na rynku.
Macie coś jeszcze do zrobienia?
Mamy skrzyneczkę do zrobienia.
Po robocie harnaś się należy.
Ropniu melduj o postępach dzisiejszej inwazji na łazienkę.
Każdego dnia liczba naszych bakterii wzrasta do ośmiu miliardów.
Jedno spłukanko wystrzeli je na całą łazienkę.
Już są na kranie.
I na tej kaczuszce.
Że co? Domestos?
O, jaki gesty!
Powstrzymaj inwazję latających bakterii. Domestos używaj codziennie wieczorem. Domestos. Najchętniej kupowana marka wśród środków do czyszczenia toalet.
Dawniej całe mieszkanie było moje, ale nie. Kupili internet z telefonem, dostali router bezprzewodowy za złotówkę. No i lata internet od routera do komputerów. Grają, ściągają, wysyłają. A to, że salonem mail przeleci i kolizję powoduje, o tym nie pomyśleli. Internet Wi-Fi, a mucha w gipsie. I ktoś to widział?
Chcesz router bezprzewodowy za złotówkę? Zadzwoń osiemset jeden osiemset dwa osiemset trzy. Netia.
Badania wykazują, że mężczyźni są bardziej podatni na nawroty łupieżu. W przeciwieństwie do zwykłych szamponów Clear Men aktywnie zapobiega nawrotom łupieżu nawet do czterdziestu ośmiu godzin. Chcesz ochrony non-stop? Zmień szampon na Clear Men.
Czeka Cię duże pranie? Jedyna na rynku pralka Candy z unikalnym systemem Grando Plus mieści do siedmiu kilogramów prania przy głębokości tylko czterdziestu centymetrów. Teraz pięć lat gwarancji. Candy wie, jak to robić.
Kiedyś nie miałem ubezpieczenia od kradzieży. Było za drogie. Więc jak ukradli mi samochód, zostałem z niczym. Dlatego zadzwoniłem i przeszedłem do Link cztery. Teraz za ubezpieczenie od kradzieży płacę tylko dziewięćdziesiąt złotych.
Link cztery. Zadzwoń teraz. dwa dwa i siedem czwórek.
Zmień kolor na modny blond.
Odkryj nowe chłodne odcienie blond od Palette z formułą przeciw żółtawym tonom i niezwykłym kryształowym blaskiem. Palette Cool Blondes. Trzy chłodne odcienie blond.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Tak sobie stoję i widzę, że ludzie lubią korzystać z rad, z życia, ale tak najbardziej to lubią korzystać z okazji. <laughs> Na przykład z tych na stacji Bliska. Korzystaj z promocji. W tym miesiącu napój energetyczny Big za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Bliska, warto tu przyjechać.
Chciałbym zagrać jakąś interesującą postać.
Jesteś, stary druhu.
A, jestem. Czuję tremę, ponieważ mam tremę.
Twoi synowie mają ptaka po tobie?
Po moim ojcu. Niech pan nie szasta tym pudrem. Kosztowne. To nie była łatwa misja.
Spadkobiercy w niedzielę o dwudziestej trzydzieści w czwórce.
Wiele kobiet cierpi na przewlekłą niewydolność żylną. Stojący, siedzący tryb pracy, wiek, ciąża. To kilka czynników, które mogą ją wywołać. Uczucie ciężkości nóg, bóle i nocne skurcze, a w efekcie choroby, żylaki. D I H likwiduje objawy niewydolności żylnej. D I H szybko przynosi nogom ulgę i zapobiega występowaniu żylaków. D I H uwolnij swoje nogi.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To hit tworzy zgraną paczkę. Hit przebojowa paczka.
Nowość F A Deo Active Pearls. czterdziestoośmiogodzinna ochrona z formułą zawierającą Deo Active Pearls, które działają ze szczególną siłą, kiedy jesteś wyjątkowo aktywna. Zapewniają uczucie komfortowo suchej skóry, jednocześnie pozwalając jej oddychać. Nowe Deo Active Pearls w dwóch świeżych zapachach. Rose Fresh i Aqua Spirit. F A. Poczuj przyjemną świeżość.
Wygląda na to, że Messi kontroluje sytuację. Przygotowuje się do podania w lewo i niespodziewanie podaje na prawo. Ale zaraz odzyskuje. Długie podanie i znowu Messi. Pokonuje obronę i już wie!
W promocyjnych paczkach Lay's kibicowo od ręki. Kasa! Nawet dwa tysiące złotych do wyjęcia i paczki gratis. Kto kibicuje, ten wygrywa z Lay's.
pięćset cztery sześć dwa pięć pięć sześć jeden. Nic się nie zmieniłaś.
No nie wierzę. sześć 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 dwa cztery sześć pięć osiem trzy. Ale numer, <laughs> co słychać?
No wiesz, ożeniłem się z siedem dwa jeden siedem dziewięć siedem trzysta piętnaście.
A z tą rudą trzysta piętnastą. Wspaniale.
Numer telefonu jest jak drugie imię, dlatego każdy może przenieść numer do Play Fresh i rozmawiać ze wszystkimi w Play za zero groszy. Play Fresh.
Przyjemnie, kiedy jest miękki. Czasem dobrze, gdy jest mocny. Długi też ma swoje zalety. Lecz jest jeden i miękki, i mocny, i do tego jeszcze dłuższy.
Miękki, mocny, długi.
Moje Milko? Z nim dobrze się trzymam.
Moje Milko. Z nim rozwijam skrzydła.
Moje Milko. Z nim mogę góry przenosić.
Pełne witamin owoce i pyszne mleko to właśnie Milko. Twoja naturalna porcja energii.
Milko. Natura w dobrej formie.
Teraz z moim Milko przyjemność ma nowy smak.
Love is something strange and amazing. The day when you've lost it, you knew you want it back. Go.
Jeśli lubisz pisać, żeby dzielić się swoimi przeżyciami z innymi, wybierz taryfę Pelikan w Orange. Otrzymasz nawet do pięciu tysięcy es em esów do Orange i dostęp do wybranych portali społecznościowych. A żeby cały czas być ze wszystkimi w kontakcie, polecamy Samsunga Monte S pięćdziesiąt sześć dwadzieścia z łatwym dostępem do portali społecznościowych. Zapraszamy do salonów i sklepu na orange kropka p l.
Big Milki od Algidy to pysznie śmietankowa porcja codziennej przyjemności. Big Milk. Codzienna chwila przyjemności. A w domu spróbuj także wyjątkowo śmietankowej Algidy śmietankowo-śmietankowej.
To ja, sos włoski winiary. Jestem wygodny, pyszny i sprawiam im tyle radości. To mama mnie dla nich wybrała. Ona wie, co dobre.
Wybierz też pyszną salsę i smakowite barbecue.
Kiedyś nie miałem ubezpieczenia od kradzieży. Było za drogie. Więc jak ukradli mi samochód, zostałem z niczym. Dlatego zadzwoniłem i przeszedłem do Link cztery. Teraz za ubezpieczenie od kradzieży płacę tylko dziewięćdziesiąt złotych.
Link cztery. Zadzwoń teraz. dwa, dwa i siedem czwórek.
Wiosna, cieplejszy wieje wiatr. Znów nam ubyło lat.
Primavera znaczy wiosna.
Za moment wejdę do biura. Od progu powita mnie uśmiech, kolega się zagapi, a koleżanki będą pod wrażeniem. Skąd ja to wiem? To jest właśnie efekt Lirene.
Dzięki innowacyjnej technologii Micro C-Caps kosmetyki Lirene Ideal działają na dwie warstwy skóry, wygładzając ją i redukując zmarszczki. Opracowana w laboratorium naukowym Lirene receptura sprawi, że poczujesz się piękna i pewna siebie jak nigdy dotąd.
Efekt Lirene. Piękno, które dodaje pewności.
A no! Macie coś jeszcze do zrobienia? Mamy skrzyneczkę do zrobienia. Po robocie harnaś się należy.
Rezydencja.